Cześć YouTube, pewnie spora część z Was wie, część nie wie, dlatego też nagrywam ten filmik, że wydałem swojego e-booka, gdzie zawarłem wszystkie informacje, jak siebie poprowadzić, jak kształtować swoją sylwetkę, tak żeby dobrze wyglądać na plaży, żeby inni nam zazdrościli, kiedy ściągamy koszulkę, bo to nie jest żadna tajemna wiedza, da się to zrobić w sposób łatwy, prosty i przyjemny, nie odmawiając sobie wszystkiego. To dieta jest dla Ciebie, nie Ty dla diety. I zawsze będę to powtarzał, nie trzeba wydawać setek złotych na suplementy, robić godzin cardio, to wszystko jest na wyciągnięcie ręki naprawdę łatwym sposobem i też to będę promował cały czas na moim kanale, tak jak to robiłem do tej pory, dzielę się z Wami za darmo informacjami i nadal będę to robił, tylko że napisałem tego e-booka, bo po prostu zbyt dużo ludzi zgłaszało się do mnie na konsultacje i nie byłem w stanie ich wszystkich przyjąć. I tutaj możecie się zastanowić, jak to, ktoś chciał mi zapłacić za usługę, a ja go odsyłałem z niczym i co, ja nie chcę zarabiać? No, chcę zarobić, myślę, że każdy chce zarabiać i jest to rzecz normalna, tylko że chcę do każdego podejść w sposób kompleksowy, chcę każdemu odpisywać w przeciągu 24 godzin, liczy się dla mnie stały kontakt, a wiem, jak to wygląda u innych popularnych trenerów, że kontakt jest raz na miesiąc albo nawet nie, bo sam przez to przechodziłem. Sam trafiłem na trenerów, którzy wysłali mi tylko i wyłącznie kurczak, ryż co 3 godziny, co tydzień coraz więcej cardio i kontakt raz na miesiąc i odpisywanie jednym słowem. Wiem, jak to wygląda i też wiem, że jak odsyłam te osoby z niczym, to one potem trafiają właśnie do takich osób. No i nic z tego nie ma, więc zawarłem wszystkie te informacje trenerskie w jednej książce. Tam jest od A do Z napisane, jak sobie ułożyć dietę, jak kontrolować swoje postępy. Są gotowe, sprawdzone plany treningowe i też jest napisane, jak progresować, jak zmieniać ćwiczenia, jak dobrać te ćwiczenia pod naszą osobę, w jakich przedziałach powtórzeń się poruszać, o deloadach, o refeedach, o diet breakach, jak przechodzić z masy na redukcję i odwrotnie, jak kontrolować postępy, o retencji. No naprawdę tam jest od A do Z napisane, co robić po prostu. Też już sprzedaję tego e-booka jakiś czas, więc jest już na grupie ponad 100 osób. Tutaj Wam pokażę, jak ta grupa wygląda.
Po zakupieniu e-booka dostaniecie dostęp do grupy, gdzie możecie zadawać nielimitowane pytania. Na każde pytanie będę odpowiadał wraz z innymi użytkownikami, także nigdy nie zostaniecie sami, jakby jakieś wątpliwości się pojawiły. Tutaj też zadałem pytanie tym osobom, które są już na grupie, które zakupiły program, jak im się podobał. Tutaj możecie przeczytać ich opinię. Wystarczy, że w odpowiednim momencie zatrzymacie to nagranie i ze spokojem możecie sobie wszystko przeczytać. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy z tego, jakie są opinie na temat tego programu. Jest to mega, mega budujące. Tutaj też kolejna opinia.
Na grupie jest już ponad 100 osób, także coś się dzieje. Wymieniamy się tutaj poglądami, dzielimy wiedzą, motywujemy, napędzamy, tworzymy społeczność. Także myślę, że bardzo, bardzo fajnie to na ten moment wygląda.
I niezależnie, czy Twoim celem jest masa, czy redukcja, da się dobrze wyglądać, da się zrobić tak, żeby wszyscy mówili wow, żeby Wam zazdrościli, kiedy ściągniecie koszulkę. To wszystko jest na wyciągnięcie Waszej ręki i nie trzeba wydawać setek złotych na suplementy, robić cardio, odmawiać sobie wszystkiego. To wszystko jest dużo, dużo prostsze. Jeżeli jesteście zainteresowani, to tutaj macie stronę i też strona jest w opisie na dole, więc tam od razu możecie kliknąć i Was przekieruję. I tutaj też macie kod rabatowy, który jest dostępny tylko przez 48 godzin po opublikowaniu tego filmu. Dostaniecie na niego 15% zniżki. I też oczywiście wszystkich zapewniam, że nadal będę się dzielił z Wami wiedzą absolutnie za darmo. Tutaj nic się nie zmienia, nadal będę robił to, co robiłem do tej pory. Tylko jak jesteście zainteresowani, no to zapraszam. Także to by było na tyle. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.